Cześć, z tej strony Michał Fila z Just Join I T. Dziś będziemy mówić o sieciach krytycznych z przedstawicielami firmy Ericsson, Agatą i Bartkiem. Witam.
Cześć. Cześć.
Którzy są z działu R and D. Na początek, Agata, wprowadźmy trochę ten temat. Czym są te sieci krytyczne?
Sieci krytyczne są to systemy komunikacyjne, które muszą działać zawsze, muszą być niezawodne, literalnie zawsze. W zasadzie niezależnie od czynników zewnętrznych, czy jesteś w centrum miasta, czy to jest powódź, czy to jest śnieżyca, czy jest awaria systemu, ta sieć po prostu się nie może zatrzymać. My ogólnie w telekomunikacji kierujemy się tą zasadą pięciu dziewiątek, prawda? Czyli nasze sieci muszą być niezawodne. Natomiast co to oznacza? To oznacza, że w skali roku mniej niż pięć minut każdy użytkownik powinien mieć dostęp do sieci. I oczywiście w przypadku sieci komercyjnej to jest na ogół wystarczające, bo jako użytkownik możesz mieć do czynienia z tym, że twoja aplikacja chwilowo przestanie odpowiadać, zostanie zerwana rozmowa. Efekt końcowy, frustracja pewnie użytkownika i z tym każdy z nas się spotkał. Natomiast w sieciach krytycznych ta sloganowa jedna sekunda może mieć znaczenie, więc tutaj nie mówimy tylko o poczuciu komfortu czy dyskomfortu użytkownika, tylko tutaj już na szali faktycznie stawiamy ryzyko, zagrożenie bezpieczeństwo życia, zdrowia, infrastruktury, operacji państwowych, gospodarki, więc to jest też moja taka personalna definicja, tak? Dyskomfort, komfort użytkownika końcowego versus realne zagrożenia i konsekwencje.
Mhm. O jakich tych priorytetach, o tych e, sieciach krytycznych mówimy w momencie e, tego zagrożenia, które może nastąpić? No właśnie, w momencie, kiedy taka sieć nie zadziałała, mówimy o służbach na przykład ratunkowych i braku możliwości uratowania ludzkiego życia, bo tak to odczytuję z twojej tutaj definicji, Agato.
Tak, i prawdopodobnie to jest nasze pierwsze naturalne skojarzenie, czyli są to sieci, które będą pomagały koordynować komunikację pomiędzy służbami ratunkowymi i tam faktycznie każda sekunda opóźnienia, każda sekunda utraty danych to jest ryzyko realne zagrożenia życia i generalnie każda sekunda to jest szansa na, na przeżycie bądź bardziej katastrofalne skutki. Natomiast to, co warto też, na co warto zwrócić uwagę, to pozostałe sektory, bo my już nie mówimy tylko o sektorze medycznym. Mission Critical Networks są też używane w logistyce, w transporcie, w przemyśle, więc tych zastosowań jest, jest sporo w tym.
Mhm. Bartku, są jakieś w ogóle gałęzie gospodarki, które nie używają takich sieci krytycznych?
Jeśli chodzi o gałęzie, gałęzie gospodarki, no to na pewno takie się znajdą, ale te wszystkie, w których wykonujemy jakieś takie prace związane, w której technika przenika się z, z, z działaniem ludzkim, nie wiem, na przykład górnictwo bądź transport kolejowy. Tutaj no to wszędzie te sieci mają ogromne znaczenie, no ponieważ teraz, żeby w sposób efektywny i taki płynny prowadzić tego typu operacje, no trzeba mieć nad tym dużą kontrolę. Te systemy są bardzo często automatyzowane.
No i żeby móc realizować takie automatyzacje, koniecznie jest, konieczna jest komunikacja, która jest pewna. No bo jeśli w sytuacji musimy na przykład, bierzemy pod uwagę pociąg autonomiczny, no to sterowanie nim wymaga natychmiastowych reakcji na, na, na bodźce, które dzieją się na zewnątrz, gdzieś w otoczeniu tego, te, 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 tej całej infrastruktury. No i tutaj sieci krytyczne przychodzą no, z rozwiązaniem tego problemu, jak dostarczyć te informacje do, do tych wszystkich urządzeń.
Mhm.
Ja myślę, że żeby odpowiedzieć na Twoje pytanie, warto by je lekko odwrócić, to znaczy zastanowić się, gdzie ta faktycznie niezawodna łączność, bo to o niezawodnej łączności mówimy, jest tym elementem krytycznym, tak? Bo pewnie ciężko jest wskazać taki biznes, w którym nie znaleźlibyśmy zastosowania, natomiast raczej powinniśmy patrzeć z tej perspektywy łączności stałej i nieprzerwanej usługi.
Tak, no i to, to o czym wspomniałeś wcześniej, właśnie, że w sytuacji, w której jakby na, na, na życie bądź zdrowie ludzkie może coś wpłynąć, ta, ta interakcja, no to wtedy mówimy o sieciach, sieciach krytycznych. Jeśli mówimy na przykład o zastosowaniach w sklepach i tak dalej, no tutaj ciężko sobie wyobrazić przypadek, znaczy pewnie też w jakimś transporcie poważniejszym, tak, no ale jeśli, jeśli szukamy jakichś konkretnych produktów na półkach czy coś takiego, no to to jeszcze nie jest zastosowanie krytyczne. Dopiero przy, przy tak naprawdę poważnej interakcji z człowiekiem, w przypadku problemów z tą siecią ryzykujemy jego zdrowiem lub życiem. To jest taki, e, taka chyba najlepsza definicja sieci krytycznej.
No właśnie, bo tu mamy też to wykorzystanie komercyjne, prawda? I teraz pytanie, dlaczego sieci te krytyczne i komercyjne w zasadzie jakby nie są rozłącznymi tematami, tylko one są ze sobą połączone? E.
No i tutaj już przechodzimy troszeczkę do, do tego, w jaki sposób możemy budować te sieci i w jaki sposób one są e, zaprojektowane. E, Powiedziałeś o, o połączeniu sieci komercyjnych z sieciami krytycznymi. No i tutaj e, powodem, dla którego tego typu rozwiązania są stosowane, mm, wynika po prostu z oszczędności kosztów. Sieci komercyjne w tym momencie używane przez miliony, miliardy użytkowników zapewne już na świecie, generalnie są świetnie rozprzestrzenione, ich infrastruktura jest dostępna praktycznie w każdym miejscu świata i w momencie, w którym zaczęto zastanawiać się, w jaki sposób jeszcze usprawnić tą komunikację krytyczną, no pojawiły się dylematy takie, które no, pozwalały nam wybierać. Albo budujemy super dedykowane sieci specjalne tylko i wyłącznie do tych zastosowań krytycznych, bądź też szukamy jakiegoś innego rozwiązania. No i tutaj z, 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 z ratunkiem przyszły te sieci komercyjne i zaczęto tworzyć i, i, i budować tego typu mechanizmy, które pozwolą wykorzystać tamtą już gotową infrastrukturę dla, e, dla, dla użytkowników krytycznych tam już płynącą. No i stąd e, zaangażowanie właśnie, właśnie Ericssona i, i, i naszej pracy w to, w jaki sposób to zrobić, no bo żeby móc oszczędzić ogromne ilości pieniędzy na, na, na tworzeniu tego typu rozwiązań, my Zaproponowaliśmy takie rozwiązania, które pozwolą wykorzystywać właśnie tą infrastrukturę dla, dla użytkowników krytycznych.
To pieniądze, oszczędność pieniędzy to jest jedno, ale myślę, że ta powszechność, to znaczy to, że one są, jak rozumiem, wszędzie i możliwość włączenia do tego tej sieci krytycznej spowodowała, że jesteśmy w stanie tutaj reagować po prostu szybciej.
Tak, tak. No ekonomia skali, ilość użytkowników, którzy, którzy korzystają z tej sieci na co dzień, jakby weryfikują te rozwiązania, które już tam są zainstalowane. Możemy bardzo szybko, dzięki ogromnej ilości użytkowników komercyjnych, jesteśmy bardzo w stanie szybko um, zauważyć, że są jakieś problemy w tej sieci, bo jeśli e, ci użytkownicy nam się gdzieś pojawiają w różnych obszarach, mm, możemy zweryfikować, e, czy, czy, czy ta sieć działa poprawnie. E, możemy sobie wyobrazić, jeśli, jeśli trzymamy się tego przykładu e, dla zastosowań dla, dla, dla służb ratunkowych na przykład, no to sytuacje kryzysowe, takie jak, e, nie wiem, jakieś wypadki, zdarzają się stosunkowo rzadko e, w, w skali jakby sieci. Więc e, bardzo ciężko nam jest sprawdzić, czy te wszystkie rozwiązania działają poprawnie w każdym momencie dla, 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 tych, dla, tych, dla tych rozwiązań krytycznych. Dlatego pojawiający się użytkownicy komercyjni dają nam ciągłą informację o tym, jak te sieci działają, no i pozwalają nam się też bardzo na nich dużo uczyć tego, co się dzieje i jak to się to wszystko zmienia, więc no, ogromna ilość benefitów, benefitów z tego płynie.
Ja bym do tego wszystkiego jeszcze dodała czas, bo no jak dla mnie jest to bardzo ważny faktor, w sensie technologia rozwija się bardzo dynamicznie. Jeśli byśmy się skupiali na takich zamkniętych, dedykowanych systemach, to one po prostu bardzo szybko mogą się stać przestarzałe. I nawet jeżeli spojrzymy teraz na nowe standardy, których chcielibyśmy używać w kolei, tak, to te obecne standardy, których używamy, czyli chociażby G S M R, już na ten moment nie są w stanie adresować wszystkich naszych potrzeb. Przede wszystkim dlatego, że w momencie, kiedy te systemy powstawały, dla nas łączność to był głos. Teraz powinniśmy sobie dodać też olbrzymie pakiety danych, wideo, bardzo często też połączenie z sensorami i z urządzeniami I O T. To jest coś, czego obecne systemy dedykowane, zamknięte po prostu nie są w stanie obsłużyć. Plus prawdopodobnie warto, żebyśmy wspomnieli, że jak używamy infrastruktury, która jest połączona z tą częścią komercyjną, musimy spełniać standardy międzynarodowe. W związku z tym jesteśmy też w stanie rozmawiać chociażby na polu europejskim o, o projektach, które nie są osadzone tylko w jednym państwie, tylko mają zastosowanie dużo, dużo szersze.
Tak, no dokładnie. Można wspomnieć właśnie o tym, że jakby technologia i cała koncepcja sieci krytycznych no, powstawała w trakcie rozwoju technologii cztery G. No i wtedy w trakcie, w trakcie tworzenia tych rozwiązań, zapotrzebowania na, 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 na ich wprowadzenie, Funkcjonalności były tworzone specjalnie, jakby nadbudowane, by-, były nadbudowane na, na technologię cztery G. Technologia pięć G jest już wyposażona wszystkie w te funkcjonalności tak naprawdę natywnie od samego początku, od, od, od samego początku tworzenia standardu poprzez tworzenie funkcjonalności, więc w tym momencie tak naprawdę mamy coś takiego na zasadzie symbiozy, czyli i sieci komercyjne dają nam te, ten właśnie to ogromne pole doświadczalne, ogromny poligon doświadczalny i możliwość weryfikacji różnych technologii, jak również dla, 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 dla sieci krytycznych, jak również sieci komercyjne mogą czerpać garściami z tych funkcjonalności. Ja znam kilka przykładów takich funkcjonalności. No, na przykład zastosowanie dostępu do danych serwisów w pewnym obszarze. Czyli w przypadku ratowników medycznych, tak, oni mają zawsze priorytet w dostępie do, do, do sieci i mogą wykonywać swoje połączenia. W, przy, w przypadku sieci komercyjnych to samo zastosowanie możemy na przykład rozważyć z punktu widzenia dostępu do, do połączenia głosowego i do na przykład surfowania po internecie. Tutaj ta sama, ten sam system, ten sam mechanizm priorytetyzacji pozwala nam wybierać konkretnych użytkowników i dawać im dostęp do, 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 do serwisu, który aktualnie przez sieć, przez operatora, przez użytkowników uważany jest za, za ważniejszy, no ponieważ jeśli poczekamy jakiś czas na dostęp do, do na przykład do aktualizacji naszego maila w telefonie, nie jest to dla nas duży problem, jak dostaniemy go kilka minut później, ale gdy wykonujemy połączenie głosowe i nie uda się go zrobić, no to po prostu będziemy źli. Więc to jest jakby dokładnie ten sam mechanizm, który z punktu widzenia implementacji i z punktu widzenia no, linijek kodu napisanych w, w, w całej infrastrukturze, generalnie wykorzystuje dokładnie te, te, te same miejsca i te same miejsca, przez które e, obsługiwani są ci użytkownicy, na przykład właśnie ratownicy medyczni, tak samo nasze połączenia głosowe też są, są, są obsługiwane, więc to jest, e, no to jest na pewno ciekawy przykład.
Mhm. Od razu się nasuwa takie pytanie, kwestia priorytetów, no bo właśnie mamy sieci krytyczne, mamy sieci komercyjne, korzystają z tych samych systemów, no więc w takim razie jak wygląda od kuchni ta kwestia tej priorytetyzacji w momencie, kiedy, no właśnie, na przykład dzwonimy na sto dwanaście i chcemy tutaj wezwać pomoc? Agata.
Ja myślę, że mm, możemy uchylić rąbka tajemnicy, że z jednej strony to jest oczywiście to, czego potrzebujemy, to jest ta stabilna infrastruktura, natomiast z drugiej strony musimy też zapewnić odpowiednie funkcje i odpowiednie algorytmy. Jak chodzi o sieci krytyczne, to przede wszystkim będziemy tutaj mówić o network slicingu i parametrze, który nazywamy quality of service. Network slicing, żeby nie wchodzić w zbyt duże szczegóły, jest to po prostu wyodrębnienie z jednej fizycznej sieci kilka warstw, które mogą działać jako odrębne sieci. I to, co jest ważne, każda z tych warstw, każda z tych podsieci będzie miała swoje parametry jakościowe, czyli będziemy tutaj mówić o odpowiedniej prędkości, priorytetach transmisji danych.
I między innymi to nam pozwala na utrzymywanie na jednej infrastrukturze zarówno użytkowników komercyjnych, jak i użytkowników, którzy powinni mieć nadany priorytet. I dzięki temu nawet w momencie, kiedy mamy do czynienia z sytuacją przeciążenia sieci, taki ratownik medyczny będzie miał stały dostęp do, do usług. Z drugiej strony Quality of Service to parametr, który pozwala nam determinować wagę danego pakietu, czyli będzie decydował, pozwalał sieci decydować o tym, co powinno być ustawione w, na górze kolejki, która, która powinna być przesłana. Nie wiem, Bartku, czy chcesz coś dodać z Twojej perspektywy?
Tak, no generalnie właśnie tak to, tak to wygląda. Mogę, to, co mogę dodać, to e, że cały ten proces decydowania o tym, e, kto ma aktualnie dostęp i w jaki sposób ma do, do, dostęp do tej sieci, on jest zdecydowany na bardzo wielu e, różnych aspektach. No, sieć telekomunikacyjna, na przykład pięć G, dzieli się w dużej mierze głównie na, na, na część radiową, czyli na, na, na stacje bazowe, które, które gdzieś tam często widzimy, no i na tą część rdzeniową, której już raczej nie widzimy, ona znajduje się gdzieś w serwerowniach w różnych, w różnych miejscach. No i każde z tych części w jakiś sposób mierzy aktualne obciążenie tej sieci, aktualne zapotrzebowanie na zasoby. No i na każdym różnych tych etapów możemy podjąć tą decyzję, e, czy należy dalej kontynuować to połączenie, czy ono musi chwilę poczekać i tak dalej. Więc ten proces jest bardzo rozproszony na wiele różnych, na wiele różnych aspektów, na wiele różnych etapów, etapów tego połączenia.
Dodam tylko, że dla naszego R and D temat jest wyjątkowo bliski. Jakiś czas temu grupa naszych inżynierów miała okazję być jednym z wiodących głosów w dyskusji przy dostarczaniu projektów, które właśnie wprowadzały nadawanie priorytetów dla służb. Byliśmy nawet w siedzibie głównej klienta. Nie będę chyba musiała chować tej tajemnicy dłużej, że byłeś jedną z tych osób, Bartek. <laughs>
Dobrze, słuchajcie, bo trochę o ten temat już zahaczyliśmy. Technologie. Szeroki bardzo temat. Wy pracujecie w dziale R and D. No właśnie, o jakich tutaj technologiach mówimy, kiedy myślimy o sieciach krytycznych?
No jeśli, jeśli chcielibyśmy się skupić jeszcze dalej na, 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 na technologiach, które są kluczowe w działaniu tych sieci krytycznych, myślę, że warto również wspomnieć na, na zarządzanie zasobami nie tylko i wyłącznie tymi radiowymi. No, wspomnieliśmy do tej pory o network sizingu, o quality of service. To są głównie, przynajmniej dla mnie najbardziej rozumiem te, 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 te obszary jako najbardziej związane z komunikacją bezprzewodową, z tą komunikacją radiową, no bo to jest najbardziej, um, najtrudniejszy zasób dla nas do, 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 do zabezpieczenia, no bo on jest przez fizykę po prostu ograniczony. Mamy ograniczony zakres częstotliwości i, i, i tutaj nie, nie, nie możemy tego przeskoczyć. Natomiast to, na co na pewno warto zwrócić uwagę, to też zarządzanie zasobami um, pozwalającymi na przetwarzanie danych. Tak jak wspominałem, mamy sieci radiowe, które gdzieś na jakimś, na, na jakimś sprzęcie pracują. No i tutaj też musimy się skupić na tym, aby tych e, um, tych zasobów było wystarczająco dużo. W technologiach starszych, powiedzmy cztery G, mieliśmy tutaj bardziej e, technologie związane z konkretnym sprzętem. Natomiast teraz już technologie cloudowe zaczynają się pojawiać zarówno w radiu, w korze, oczywiście wcześniej w bardziej rozwiązaniach, rozwiązaniach bardziej związanych z serwerami, no to tutaj mamy tutaj też starsze rozwiązania, które, które wciąż działały na, na określonym sprzęcie, natomiast technologie chmurowe tam już są bardzo popularne, a teraz aktualnie w technologiach radiowych również się to rozwija i myślę, że o tym na pewno warto wspomnieć, ponieważ jest to kolejny krok do przodu w zrobienia, zrobieniu tych sieci krytycznych bardziej elastycznymi. Możemy dodawać w bardziej elastyczny sposób te zasoby, no i ograniczać ilość użytkowników, których tak naprawdę do tej sieci nie będziemy mogli dopuścić, bądź będziemy musieli dla nich o, o ograniczyć e, jakość połączenia. Więc, więc, więc technologie chmurowe na pewno pozwalają iść do przodu e, sieciom krytycznym.
Agata, kwestia, bo wspominałaś na temat nie tylko, że pewne rzeczy dzieją się w danym konkretnym kraju, tylko są również rozwiązaniami nawet tutaj europejskimi czy globalnymi. Jak wygląda kwestia pewnej standaryzacji? No bo mamy raz różne kontynenty, kwestia dostępu do wiedzy, kwestia oczywiście finansowa tutaj wchodzi w grę, no i rozwoju pewnie inaczej to wygląda, na przykład w Stanach, inaczej w Europie, inaczej w Azji, inaczej jeszcze w Afryce. Jak byś tutaj mogła ten temat trochę nam przybliżyć?
Tak, no przede wszystkim technologia musi być niezawodna, więc my tutaj nie możemy mówić o żadnym, nawet małym polu na, na kompromisy. W zasadzie każdy, każdy element sieci krytycznej powinien spełniać, przejść przez pełen proces certyfikacji, spełniać normy bezpieczeństwa, niezawodności i przede wszystkim kompatybilności, jeśli mówimy o tej międzynarodowej interoperacyjności. W związku z tym powinniśmy być zgodni z normami. Oczywiście mówimy o tych normach, standardach telekomunikacyjnych i tutaj będziemy patrzeć w stronę trzy G P P, E T S I, no i też oczywiście w zależności od tego, w którym sektorze chcemy zastosować sieć krytyczną, no to musimy też spojrzeć w stronę tych norm wyznaczanych, na przykład przez sektor kolejowy czy sektor energetyczny.
Mhm. Dobrze. A co w, w kwestii jakichkolwiek wyzwań związanych z wdrażaniem sieci krytycznych, ich rozwojem? Pod względem i właśnie pewnie technologii, ale również kwestii pewnie finansowych, tej standaryzacji. Jakie są w tej chwili największe takie wyzwania, z którymi wy w swojej codziennej pracy, ale w ogóle w kwestii rozwoju tego tematu teraz się mierzycie i w ogóle my pewnie jako też społeczeństwo w ogóle się mierzymy? Bartku.
Wydaje mi się, że w temacie związanym z wdrażaniem sieci krytycznych problematycznym obszarem może być różne podejście regulacyjne do, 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 do tychże sieci. No ponieważ mówimy tutaj o technologiach kluczowych z punktu widzenia państwa, ogólno, ogólnego społeczeństwa, no i na pewno mamy zupełnie inne podejście do, do, do tworzenia tych sieci w Stanach Zjednoczonych, a zupełnie inne podejście na przykład w Europie bądź też w innych miejscach na świecie. Więc To wymaga od nas często innego podejścia w tych obszarach. My jako firma staramy się tworzyć funkcjonalności, które da się jakby z klocków składać i budować rozwiązania szyte na miarę, które będą działały w każdym, w każdym miejscu świata. Natomiast sprostanie tym wszystkim wymaganiom płynącym bardzo często z regulacji prawnych jest, jest dość sporym wyzwaniem na pewno.
Ja myślę też o tych kwestiach światopoglądowych, w sensie dalej e, pewnie powinniśmy e, uświadamiać, tak jak dzisiaj próbowaliśmy e, to tutaj między e, zdaniami wpleść w naszą historię, że my możemy budować na działającej infrastrukturze, tak?
Mhm.
W sensie, e, że możemy, bo oczywiście projekt e, jest kosztowny, natomiast możemy te koszta mocno ograniczyć, jeśli będziemy budować na infrastrukturze, która już e, istnieje i mamy tego przykłady zarówno w, na świecie, tutaj FirstNet jest jednym z tych, który już wymieniliśmy, ale też na naszym polskim podwórku.
No i też wydaje mi się, że to, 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 co jest tak naprawdę największym wyzwaniem i tym, co my się staramy zrobić, to przekonać samych użytkowników tej sieci. Proszę wyobrazić sobie strażaka wchodzącego do płonącego domu. On ma rozwiązanie, które korzystał z niego już wiele lat temu, być może gdy on zaczynał pracę, to już one działały i korzysta z nich już w tym momencie, jest do niego przekonany. A teraz my mu proponujemy, żeby zmienił tą wirtualną linę na inną wirtualną linię, od której, od, od której prawdopodobnie w sytuacji kryzysowej będzie zależało, zależało jego życie. Więc tu jest dla nas ogromne wyzwanie, żeby przekonać tych ludzi, pokazać im, że ta technologia, którą tworzymy, jest bezpieczna e, i, i pozwoli im tak samo być pewnym, jak do tej pory, że ich praca, bardzo ważna i, i, i kluczowa, ale będzie wciąż również dla nich bezpieczna i będą mogli realizować to, co, to, co robią. Więc myślę, że tak.
I to jest chyba najcięższy element, bo już nie mówimy tylko o projekcie I T, który możemy zrealizować, tylko o takim, takiej zmianie światopoglądu, mindsetu, do, te, do podejścia w całości, do tej niezawodności systemu. Tak? To jest e, najtrudniejszy element, bo wymaga też promocji w, w zasadzie, tak jak Bartek powiedział, e, po, po części użytkowników końcowych, natomiast ja myślę, że to nie tylko kwestia użytkownika końcowego, ale też e, chociażby administracji, czy nawet części operatorów, prawda?
Tak, no. Tak, no i oczywiście te sieci krytyczne to jest cały ekosystem. My, my jako Ericsson tworzymy pewną, dość sporą jego część, czyli tą, tą część transportową, no ale to wciąż mamy też urządzenia końcowe, tak, te terminale, które, które gdzieś są za, za, zamontowane na, na mundurach e, tych ludzi. Mamy centrale w, w stacjach dyspozytorskich. To jest ogromny ekosystem, który składa się z wielu elementów, więc zbudowanie tego, tej, tej, tego pełnego przeświadczenia, że to będzie działało zawsze i wszędzie, no jest trudne, wymaga czasu i pracy, no ale, ale właśnie to staramy się robić. No to jest, to jest duże wyzwanie, ale też jest ciekawe wyzwanie i, i, i...
Ja myślę, że my powinniśmy też podejść trochę do tego tematu w ten sposób, żeby przyznać, że Nie mówimy o idealistycznym koncepcie, prawda? W sensie w sieciach krytycznych oczywiście awaria może mieć miejsce, tak jak w każdym innym systemie. Natomiast to, co odróżnia sieci krytyczne, to to, że my na tą awarię po prostu jesteśmy przygotowani, chociaż tak, chociaż
Na każdą. Bo to jest ważne, żeby nas wszystkich tutaj uspokoić, że na każdą.
stąd dlatego mają być niezawodne i w ten sposób tą niezawodność podkreślamy. Bartek też mówił o tym przechodzeniu w stronę clouda i o redundancji. Musimy po prostu być przygotowani na ten plan zapasowy działania, czyli jedno, jeden element całej sieci nas zawiedzie, ok, to jest dopuszczalne, ale sieć przełącza się wtedy na bezpieczną ścieżkę, tak, żeby użytkownik końcowy nawet tego nie odczuł w używaniu systemu.
No właśnie, trochę o tej przyszłości, no bo tak, właśnie jak ona teraz się kształtuje, czyli co przed Wami, co w ogóle przed sieciami krytycznymi, jeśli chodzi o rozwój. Trochę o technologii cloudowej już było, co jeszcze?
Na pewno rozwój ogólnie telekomunikacji i, i, i co za tym idzie również rozwój sieci, sieci krytycznych e, zaczyna być coraz bardziej oparty na, na rozwiązaniach związanych ze sztuczną inteligencją. E, Tutaj tego typu rozwiązania w telekomunikacji były obecne już wcześniej, teraz cały czas je rozwijamy i staramy się um, wprowadzić coraz więcej automatycznych decyzji do tej sieci, tak aby operatora maksymalnie odciążyć, być przygotowanym na, na różnego typu awarie i, i, i wtedy ta sieć samoczynnie podejmuje tego typu decyzje. Być może to z punktu widzenia telekomunikacji i dla, dla, dla mnie jako człowieka, który pracuje w świecie telekomunikacji, nie jest to jakaś wyjątkowa nowina, ponieważ tego typu rozwiązania już wcześniej były, natomiast teraz one się coraz bardziej pojawiają i wręcz e, da się odczuć e, od, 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 od naszych klientów, od operatorów m, możliwość przedstawienia rozwiązań, rozwiązań inteligentnych w naszych sieciach, więc to na pewno jest, e, jest kierunek, e, kierunek rozwoju.
Tak, ale to mówimy też nawet w, o przyszłości, ale niedalekiej przyszłości, bo już są też systemy w fazie testowania, chociażby systemy przeciwpożarowe w Hiszpanii czy w Szwecji, które oczywiście są osadzone na sieciach o działaniu krytycznym, natomiast korzystają z urządzeń I O T, z sensorów i też ze sztucznej inteligencji, bo dane, które zbierają z czujników dymu, temperatury, są przetwarzane przez systemy automatycznie po to, żeby szybko zidentyfikować ewentualne ryzyko pożaru, tak żeby ten pożar się nie rozprzestrzenił i później w momencie wykrycia takiej sytuacji, e, oczywiście korzystając z tego priorytetu dla służb ratunkowych, e, dane, lokalizacja, zdjęcia z dronów, e, mapy są przesyłane do, e, do służb ratunkowych. Więc jest to przyszłość, są to fazy testowania, natomiast powiedziałabym, że całkiem, e, całkiem niedaleko, już na wyciągnięcie ręki.
Tak, no i to, to, to właśnie Agata zwróciła e, trafnie uwagę, jakby sieci krytyczne to jest medium do przesyłania informacji, w którym my tą technologię opracowujemy, testujemy i wdrażamy. Natomiast to, w jaki sposób ta technologia, e, możliwość de, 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 tego pewnego transportu informacji z, między użytkownikami zostanie wykorzystana, jest troszeczkę bardziej poza nami. My Tak naprawdę dostarczamy zestaw narzędzi, które pozwalają wdrażać różnego typu rozwiązania i to, co jest teraz przyszłością, to to, w jaki sposób świat zareaguje na, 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 na wykorzystanie tego typu rozwiązań. Mamy przykłady w kolejnictwie, gdzie możemy montować systemy kamer, systemy właśnie czynników w okolicach pociągu. I tutaj właśnie wchodzą techniki sztucznej inteligencji, wykrywania obrazów. Natomiast jest to powyżej tak naprawdę tego, co my dostarczamy. My, da, my dajemy możliwość stworzenia tego typu rozwiązań i to jest, to się dzieje w tym momencie, a przyszłością będzie zastosowanie tego typu technologii. No przykładem może być na przykład to, w jaki sposób powstała technologia cztery G. Ona dała możliwość komunikacji, a to, co tak naprawdę napędziło i rozkręciło całą tą technologię, no to były, na pewno w dużej mierze można dać przykład mediów społecznościowych, czyli które były dostępne na telefonach, na smartfonach, mogliśmy z nich korzystać mobilnie, wszędzie i zawsze, ale to, co tak naprawdę dało możliwość i, i uruchomiło tą technologię, to była, to był dostęp do internetu w każdym momencie, wszędzie i w sposób w miarę, w miarę dostępny. I tak samo będzie też zapewne z sieciami krytycznymi, albo przynajmniej takie jest oczekiwanie, myślę, że mnie jako inżyniera i mnie jako członka społeczeństwa, w którym możemy robić bezpieczniejszy świat i, i, i lepszy dzięki temu, dzięki, <clears throat> dzięki takim technologiom.
No to chyba jest rzeczą absolutnie najważniejszą, w zasadzie jedną z najważniejszych nasze bezpieczeństwo, no bo w końcu polegamy na specjalistach, tych, którzy no choćby ratują nasze, nasze życie. I myślę, że tym akcentem właśnie możemy zakończyć. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za rozmowę. Moimi gośćmi była Agata i Bartek, dział R and D w firmie Ericsson. A jeśli chcielibyście pracować w firmie Ericsson, to zapraszamy na Just Join I T. Sprawdźcie aktualne oferty pracy. Do zobaczenia.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.